Wskazówka numer 3. Higiena snu. Unikaj używek. Dlaczego? Kawa, herbata, alkohol, czekolada, nawet leki przeciwbólowe mogą zaburzać naszą chemię organizmu, pobudzać nas. I teraz, jeżeli będziemy nadużywać tych substancji, nasz sen będzie niespokojny. Nie będziemy w stanie wejść w tę najgłębszą fazę snu. Bardzo podobnie jest z alkoholem. Alkohol także uniemożliwia dobry sen. Natomiast jeżeli chodzi o papierosy, często wcześniejsze wybudzenie jest podyktowane chęcią zapalenia papierosa. Dlatego im później, <laughs> tym lepiej. Ale przed samym snem najlepiej zachować odstęp 6 godzin od przyjmowania używek. Używek kawy, herbaty, papierosów. Dzięki temu nasz sen będzie dużo, dużo lepszy, dużo głębszy i da nam dużo więcej wytchnienia.